Cześć, ale ten czas leci. Wydaje się, że dopiero co oglądałem ten model na targach w Poznaniu jako wówczas absolutną nowość, a dzisiaj Radek mówi, że ciężko na rynku znaleźć dobry egzemplarz takiego świętego Graala, bo F11 w bardzo różnym stanie technicznym już dosłownie zalały rynek. Czuję się więc trochę starszy, w odróżnieniu od samej F11, która wciąż wygląda świeżo. Moi drodzy, zapraszam Was na bardzo konkretną opowieść o tym modelu, a na wstępie chciałbym tylko tak zapowiedzieć tajemniczo, że za kilka minut w tym filmie dostaniecie 15% kod rabatowy na coś, czego każdy kierowca na pewno potrzebuje. Zapraszam.
Są samochody, które są wyjątkowe ze względu na ich stan, silnik, niszowość. Możemy o nich słuchać i oglądać je godzinami. Są też samochody, których możemy szukać tygodniami, ze względu na to, że rynek w Polsce jest ich pełen, a znalezienie rozsądnego egzemplarza jest niczym poszukiwania świętego Graala. Jednym z takich samochodów jest BMW Seria 5 i o nim dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć. Cześć, nazywam się Radek, przyjechałem do Was z Katowic, a oto moja piątka w generacji F11. Chciałbym o nim opowiedzieć z perspektywy właściciela, który ani nie jest mechanikiem, ani jakimś wybitnym znawcą motoryzacji, ani też specjalnie nie jest miłośnikiem marki BMW. Mogę o nim opowiedzieć z perspektywy właściciela, który dosyć długo szukał tego egzemplarza i mam nadzieję, że ten filmik będzie pomocny dla osób, które też takiego samochodu szukają lub będą szukać, lub które z jakiegoś powodu w ogóle nie biorą go pod uwagę i chcą się upewnić w tym, że nie jest to dla nich najlepszy wybór, a może i odwrotnie. Jest tutaj pod maską silnik dwulitrowy diesla o oznaczeniu 525D i kodzie N47T, a ta literka T oznacza, że jest to wersja poliftowa. W swoim życiu posiadałem dobrych kilka samochodów, od takich samochodów bardziej egzotycznych jak Porsche 718 Boxster czy BMW X5 M550D. Zdecydowałem się na ten model i na ten egzemplarz ze względu na to, czego aktualnie potrzebuję od samochodu i co jest dla mnie takim złotym środkiem pomiędzy komfortem i tym, w jaki sposób ten samochód podróżuje ze mną po dłuższych trasach, bo tylko w dłuższych trasach jest on eksploatowany, a w miarę mimo wszystko jak na markę premium rozsądnymi kosztami eksploatacji, kosztami utrzymania tego samochodu. Samochód pochodzi z rynku belgijskiego, tam został zakupiony przez pierwszego właściciela. Następnie w 2016 roku został sprowadzony do Polski. Ja jestem drugim właścicielem tego samochodu w Polsce. Jest to wersja poliftowa. BMW, wypuszczając tą generację na rynek, wprowadzało Trzy różne modele, czy różne linie wyposażenia tego samochodu. Oprócz Luxury Line i Modern Line były także wersje tak zwane M-pakietowe. Natomiast to jest czwarta wersja wyposażenia, czyli tak zwany No Line, ponieważ jest to wersja bazowa. W zasadzie zmieniło się niewiele, to znaczy zmieniło się na tyle niedużo, że jest to nawet przez właścicieli BMW 5 dosyć trudno zauważalne. Pierwszą rzeczą, chociaż ja oczywiście nie wiem o wszystkich pewnie zmianach, natomiast pierwszą rzeczą, którą ja znam, są to na pewno troszeczkę inne reflektory przednie. W wersjach przedliftowych tutaj kierunkowskaz był na takim plastrze miodu, który był oczywiście też LEDowy. W wersjach poliftowych tego już tutaj nie ma. Zmieniła się odrobinę atrapa chłodnicy. To, po czym można poznać też wersję poliftową, to jest to, że kierunkowskaz powędrował z błotnika na lusterko. Jest tutaj oczywiście ten kierunkowskaz LEDowy. Natomiast w tym miejscu znajdują się oznaczenia linii wyposażenia, czyli wersji, która wyjeżdżała z fabryki w Niemczech. Jak zresztą tutaj widać, nie ma tu żadnych oznaczeń, co udowadnia, że jest to wersja bazowa. Oczywiście zmieniło się też kilka detali wewnątrz, natomiast jeszcze zatrzymując się przy karoserii, też to, po czym można poznać wersję poliftową, to jest odrobinę zmodyfikowany temat tylnych lamp. One zostały fabrycznie przyciemnione. Te paski LEDowe, które są tutaj w kloszach, są też odrobinę cieńsze.
Ok, teraz obiecany kod rabatowy. Kojarzycie pewnie markę SKF, to jest szwedzki potentat na rynku części zamiennych i to chyba każdy wie. Ale nie każdy wie, taka dygresja, że marka Volvo została niemal 100 lat temu założona właśnie przez firmę SKF. A koniec dygresji, wracając do części, w opisie filmu znajdziecie kod rabatowy do ich sklepu. Można powiedzieć, że to jest taki sklep przyfabryczny, bo to jest zamawianie bezpośrednio z ich fabryki. I to jest bardzo proste zamawianie, co ważne, ponieważ wchodzimy na stronę, link oczywiście znajdziecie w opisie do tego filmu i zaczynamy tam wpisywać numer VIN naszego samochodu. W odpowiedzi zobaczymy wszystkie pasujące produkty, pasujące do naszego samochodu, pogrupowane oczywiście według różnych kryteriów dla ułatwienia, no i możliwość dodania do koszyka. Złóż zamówienie przed godziną 16 danego dnia, a następnego dnia przesyłka będzie już w Polsce. Pierwszy zakup z tym kodem da Ci wspomniane 15% rabatu na cały koszyk, a kiedy powrócisz później, to także dostaniesz cenową niespodziankę. Zapraszam i jeszcze raz przypominam, link z kodem rabatowym znajdziesz w opisie.
Silnik 525D w generacji F11 fabrycznie posiada 218 koni i 450 Nm. Ponieważ, tak jak też wspomniałem wcześniej, samochód pochodzi z rynku belgijskiego, te wartości różniły się od tych, które były fabrycznie notowane w katalogach. Już powiem dlaczego. W Belgii obowiązuje, czy wówczas obowiązywał, nie wiem jak jest obecnie, podatek tak zwany BIF, którego wysokość była uzależniona między innymi od mocy samochodu. I tutaj taka ciekawostka, samochód, akurat ten egzemplarz i ten silnik łapał się na pewną granicę pomiędzy klasami tego podatku. W momencie, w którym samochód przekraczał 155 kW, czyli było to około 205 koni mechanicznych, podatek w Belgii od tego samochodu wzrastał dwukrotnie, z 2400 euro do 4900 euro. Stąd też bardzo wiele samochodów akurat na tym rynku było, mówiąc w cudzysłowie, kastrowanych z mocy po to, żeby móc załapać się do tego niższego przedziału podatkowego. W efekcie samochód z Belgii przyjechał z mocą w okolicach 192 koni mechanicznych i około 400 Nm. Po przyjeździe już do Polski został oczywiście poddany zmianie mapy. W tym momencie samochód ma 223 konie mechaniczne i 475 Nm. Jest to moim zdaniem zupełnie wystarczające do tego egzemplarza i do tego samochodu. Jeżeli chodzi o kod tego silnika, czyli N47T, ta literka T została dodana w momencie liftingu, czy nowy, jakby upgrade'u tego samochodu, tego silnika konkretnego. On ma dosyć, nazwijmy to eufemistycznie, dosyć różne opinie na rynku, z uwagi na to, że po pierwsze tych samochodów jest bardzo dużo i opinii jest bardzo dużo, po drugie z uwagi na to, że bardzo wiele egzemplarzy na rynku jest, czy było nieprawidłowo eksploatowanych w takim rozumieniu, że BMW samo w sobie troszeczkę jest temu winne, wypuszczając samochód, którym zalecało wymianę oleju co 30 tysięcy kilometrów lub co 2 lata. Oczywiście mówimy tutaj o olejach long life. Jak chyba wszyscy wiemy, oleje tracą swoje właściwości gdzieś w okolicach 12-15 tysięcy kilometrów przebiegu, stąd też egzemplarze, które są dostępne na rynku wtórnym, borykają się z wieloma usterkami, które są spowodowane między innymi, oczywiście nie tylko tym, ale między innymi tego typu podejściem samego producenta. Takimi bardzo podstawowymi rzeczami, na które należy zwracać uwagę przy zakupie tego samochodu i które równocześnie zostały przeze mnie zrobione zaraz po tym zakupie, to jest przede wszystkim rozrząd. Jest tutaj rozrząd na łańcuchu. Rozrząd jest umiejscowiony akurat w tym silniku od strony skrzyni biegów.
Co powoduje to, że jego wymiana generuje dosyć duże koszty samej robocizny. Jakby części są powiedzmy, że w dosyć standardowej wysokości, jeżeli chodzi o markę premium, natomiast jeżeli chodzi o samą wymianę, no to tutaj ona generuje dosyć dużo zachodu, a co za tym idzie kosztów. Koszt wymiany rozrządu w tym silniku zależy od tego, w jaki sposób ktoś ten rozrząd wymienia. Z uwagi na to, że są dwa podejścia. To takie tradycyjne podejście wymiany rozrządu poprzez wyciągnięcie całego silnika i dostania się do niego poza samochodem. Natomiast w Polsce jest kilka wyspecjalizowanych warsztatów, które zajmują się właściwie tylko i wyłącznie wymianą rozrządów w silnikach N47 i robią to na samochodzie. Ja z takiej możliwości, z takiej opcji skorzystałem. Koszt wymiany takiego rozrządu w tej wersji, o której mówię, jest w okolicach między 3600 a 3800 zł już z olejem. Ten koszt jest odrobinę wyższy w momencie, kiedy ktoś posiada wersję X-Drive. Wtedy, wiadomo, wiąże się to z kilkoma dodatkowymi rzeczami, jeżeli chodzi o czynności serwisowe, stąd też ten koszt rośnie o jakieś 500, około 500 zł. Silnik 525D jest to ta sama pojemność silnika 500, jak w 520D, czyli dwulitrowy diesel. Tutaj różni się on tym, że jest dołożona dodatkowa turbosprężarka, która pozwala na zwiększenie mocy i momentu obrotowego tego samochodu. W wersjach, czy w egzemplarzach E60 w 525 to był 3-litrowy diesel. Natomiast tutaj BMW poszło w politykę downsizingu i z dwulitrowego diesla zrobiło 525. Drugą rzeczą, która na pewno każdy z właścicieli piątek tej generacji będzie miał do czynienia przy przebiegu około 150 tysięcy kilometrów, są poduszki silnika. Tutaj ja także te poduszki wymieniłem razem z poduszkami skrzyni biegów. Taką trzecią rzeczą, która też jest dosyć popularna, jeżeli chodzi o tematy usterkowe, to są poduszki amortyzatorów, czy właściwie niwo, które znajduje się z tyłu, które właśnie w tych mniej więcej w tych przebiegach czy podobnym wieku samochodów lubi sobie opaść. Wymiana takiej poduszki to nie jest nic skomplikowanego, natomiast takie usterki się dosyć często zdarzają. Największą właściwie zaletą tego motoru jest jego ekonomia, bo mówię o spalaniu. Z uwagi na to, że spalanie tego samochodu w trasie wynosi około 6, od 6 do 6,1 litra, w mieście jest to około 8, więc średnie spalanie wynosi gdzieś na granicy 7,7,1 litra, co jak na samochód, który waży prawie 1800 kg, jest, uważam, dosyć dobrym wynikiem. To był jeden z głównych powodów, dla których zdecydowałem się na zakup tego egzemplarza. Nie szukałem sedana z uwagi na To, w jaki sposób tą przestrzeń bagażową można zaaranżować i w jaki sposób zagospodarować. Ciekawostka jest taka, że pomiędzy sedanem a Touringiem nie ma kompletnie żadnej różnicy, jeżeli chodzi o długość samego samochodu. Jeżeli chodzi o samą przestrzeń bagażową, no to jest ona dosyć foremna. Te wszystkie elementy związane z mocowaniem amortyzatorów są tutaj zakryte tapicerką. Sama podłoga bagażnika jest także jeszcze dodatkowo otwierana, gdzie tutaj znajdziemy dodatkowe miejsce na jakieś drobne przedmioty. Pod tą podłogą znajduje się akumulator, jak to w BMW, więc tam nie znajdziemy ani koła zapasowego, ani zestawu naprawczego. Tego po prostu w BMW nie ma, z uwagi na to, że opony w tych samochodach są to opony typu runflat. Z samego bagażnika można sobie jednym pociągnięciem otworzyć tylnie siedzenia, złożyć je i wówczas uzyskujemy dosyć płaską podłogę bagażową. Ten akurat egzemplarz wyposażony jest dodatkowo w system otwierania elektrycznego. On też działa, co zresztą jest bardzo ciekawe, bo wielu właścicieli BMW nawet w wersji sedan nie wie, że mają otwieranie i zamykanie klapy bagażnika nogą. Natomiast tutaj jest to w tym egzemplarzu obecne i z tego co wiem, jest to standard w momencie, w którym elektryczna klapa bagażnika jest jedną z opcji wyposażenia. Dodatkową rzeczą, która w wersji Touring jest charakterystyczna, dla tej wersji jest to charakterystyczny element, jest to otwierana tylna szyba do góry. Roleta jest elektrycznie podnoszona za każdym razem, kiedy otwieramy bagażnik, niezależnie od tego, czy otwieramy całą klapę, czy tylko tą szybę. W tym egzemplarzu mamy system nawigacji profesjonalnej, czyli ten, który jest związany z dużym ekranem nawigacji. Mamy tutaj opcjonalny wyświetlacz w pełni cyfrowy zegarów z pięcioma różnymi trybami jazdy od Comfort Plus, Comfort, Sport, Sport Plus i Eco Pro. Jest to także związane z tym, że samochód wyposażony jest w system zawieszenia EDC. System EDC powoduje, że mamy do czynienia z samochodem, który jest takim połączeniem dwóch samochodów w jednym, ponieważ w trybach sportowych, czy Sport, czy Sport Plus, to zawieszenie faktycznie dosyć mocno się utwardza i samochód, szczególnie na autostradach, nie pływa i zachowuje się bardzo pewnie. Natomiast tryb Comfort, a szczególnie Comfort Plus w przypadku dróg, które są nierówne i które wymagają od samochodu troszeczkę więcej, powoduje, że to auto faktycznie płynie i da się tym podróżować naprawdę w bardzo, bardzo komfortowych warunkach. Jeżeli chodzi także o pozostałe elementy, mamy tutaj do czynienia akurat z podstawowymi siedzeniami. Nie są to siedzenia typu komfort, które miały dodatkowo regulowane siedzisko na długość. Są one oczywiście w tak zwanym prądzie, czyli są sterowane elektrycznie zarówno w pionie, jak i w poziomie. Dodatkowo klimatyzacja dwustrefowa, system hi-fi, w BMW sprawuje się dosyć dobrze. Nie jest to oczywiście Harman Kardon czy inne markowane systemy audio, natomiast na moje potrzeby jest zupełnie wystarczające. W tym egzemplarzu jest także panoramiczny szklany dach, który ma też funkcję szyberdachu. Oprócz tego z elementów, które wpływają na bezpieczeństwo samej jazdy, w tym konkretnym egzemplarzu są reflektory biksenonowe z funkcją wycinania samochodów nadjeżdżających z przeciwka w momencie, w którym mamy włączone światła drogowe. Faktycznie działa to dosyć dobrze. Miałem w poprzednich samochodach, gdzie reflektory były matrycowe czy LEDowe, podobne rozwiązanie, natomiast tutaj byłem zaskoczony, w jaki sposób ten system działa i jak efektywnie on te samochody nadjeżdżające z przeciwka wycina. Wracając jeszcze na chwilkę do jakości wykończenia i spasowania elementów, no tutaj jest różnie, to znaczy w trakcie jazdy faktycznie absolutnie nic nie trzeszczy, o ile nic nie jest połamane, żadne zaczepy w dekorach czy w plastikach, natomiast pod ręką te elementy lubią wydawać z siebie różnego rodzaju odgłosy, które niekoniecznie z punktu widzenia posiadacza samochodu mimo wszystko marki premium są pożądane. Natomiast tak jak powiedziałem, w codziennej eksploatacji podczas jazdy nie ma tutaj problemu z trzeszczeniem. Mamy tutaj schowki zarówno od strony kierowcy, schowek w podłokietniku, który jest dosyć płytki, ale ma złącza zarówno USB, jak i AUX. Jest też tutaj taki drobny schowek na, jak zakładam, drobne. No i cup holdery ukryte tutaj pod tą zaślepką. Tutaj jest pewna różnica pomiędzy wersją przedliftową i poliftową. W poliftowej wersji te cup holdery są przymocowane niejako na stałe. W wersji przedliftowej był pewien wysuwany element, który dosyć często lubił się łamać. Natomiast wadą tego modelu jest to, że posiadając butelkę 1,5 litrową wody, no nie jesteśmy w stanie jej tu jakoś specjalnie gdzie ulokować, ponieważ zarówno schowki w drzwiach, jak i te cup holdery, które się tutaj znajdują, nie zniosą większej pojemności butelki niż półlitrowa, co jest szczególnie irytujące w momencie, w którym mamy do czynienia z samochodem, który ma niespełna 5 metrów i faktycznie to miejsce producent mógł tutaj wygospodarować na coś tak bardzo podstawowego jak większa butelka z wodą. Dosyć wysoki tunel środkowy, z uwagi na to, że jest to wersja, jak każde BMW w tej generacji tylnio-napędowa bez X-Drive'a, jeżeli jest bez X-Drive'a, więc ten tunel jest faktycznie dosyć wysoki, co powoduje, że raczej trzecia osoba na środku nie spędzi tej podróży w bardzo komfortowych warunkach.
Jeżeli też chodzi o same elementy dodatkowych schowków, w podłokietniku na tylnej kanapie mamy dodatkowe cup holdery i dodatkowy schowek na apteczkę, kamizelkę lub elementy, które chcemy sobie tutaj ulokować. Jeżeli chodzi o jazdę BMW Serii 5, jest to jedna chyba z najważniejszych zalet tego samochodu, ponieważ samochód jest bardzo dobrze wygłuszony, co zresztą zostało poprawione podczas liftingu tego samochodu, czyli zostało dołożone dodatkowe wygłuszenie kabiny. Sam motor, ten dwulitrowy diesel jest dosyć elastyczny, a przynajmniej elastyczny na tyle, żeby zachowywać się w odpowiedni sposób, niezależnie od tego, czy mamy do wyprzedzenia kolumnę tirów, czy jedziemy sobie spokojnie na tempomacie. Auto mierzące 5 metrów też ma odpowiedni duży rozstaw osi i dlatego ten komfort jest tutaj dosyć mocno zaznaczony. No niewątpliwie ktoś, kto kupuje taki samochód, kupuje ten samochód głównie z myślą o podróżach dalszych. Nie sądzę, że jest to auto, które się świetnie nadaje do jazdy tylko i wyłącznie po mieście, chociażby ze względu na posiadanie DPF-u, który wymaga przewiezienia tego samochodu na dłuższym dystansie, aby się on odpowiednio wypalił. Z takich rzeczy, które na pewno w tym samochodzie także sprawiają, że jazda nim jest bardziej komfortowa, to jest akurat w tym egzemplarzu znajdujący się wyświetlacz przezierny na przedniej szybie. Tempomat, nie ma tutaj tempomatu aktywnego niestety, bo nad tym dosyć mocno ubolewam. Wyciszenie samej kabiny jest na dosyć wysokim poziomie. Troszeczkę przeszkadza dach panoramiczny, który mimo wszystko powoduje, że ta akustyka jest odrobinę gorsza w stosunku do samochodów, które tego dachu panoramicznego nie mają. Sprawę ratuje zasunięcie tego dachu. Samochód, jeżeli chodzi o takie parametry przyspieszenia, w wersji bez X-Drive przyspiesza do 100 km na godzinę według danych katalogowych w 7,1 sekundy, o ile dobrze pamiętam. W wersji z X-Drive'em jest to 1/10 sekundy gorzej. Głównie ze względu na wagę, ponieważ wersja z X-Drive'em waży o ponad 100 kg więcej, a o ile ta 1750, o tyle wersja z X-Drive'em w około 1890 kg. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, mamy tutaj Steptronic 8-biegowy ZF-a. Jest to skrzynia, która dla mnie przynajmniej Nie powoduje absolutnie żadnych problemów w eksploatacji codziennej, też wymieniając w niej olej w odpowiednich interwałach zapewniamy tej skrzyni nie tylko długowieczność, ale także odpowiednie parametry jej pracy. Więc jeżeli chodzi o skrzynię, tutaj nie mam jej nic do zarzucenia. Sama dynamika przyspieszenia, redukcji tej skrzyni w momencie, w którym chcemy bardziej dynamicznie pojechać i też dodamy do tego odpowiedni tryb jazdy w postaci Sport czy Sport Plus, który też automatycznie redukuje nam bieg i nie pozwala na używanie biegu numer 8, czyli mamy tylko skrzynię siedmiobiegową wówczas. Jest zupełnie optymalne do dynamicznej jazdy na dłuższe trasy, ustawienia komfortowe są także wystarczające. BMW Seria 5 w tej generacji, jak i myślę, że też w generacjach nowszych, czyli G30 i G31, jest to samochód dla osób, które na pewno wyżej cenią sobie sam komfort jazdy i pewien sposób prowadzenia samochodu, nawet dużego, jakim jest 5-metrowy touring lub też kombi, czy też sedan, ponad jakieś większe aspiracje sportowe. Jest to mimo wszystko limuzyna, nie jest to kompaktowy samochód do jazdy tak zwanej, do tak zwanej jazdy dookoła komina. Przechodząc do podsumowania, myślę, że poleciłbym ten samochód na pewno osobom, które szukają auta na dłuższe trasy, takie, które cenią sobie komfort przy jednoczesnym zachowaniu fajnego prowadzenia mimo wszystko, nie takiego kanapowego, tylko takiego, który daje pewną responsywność chociażby z punktu widzenia kierowcy. Na pewno poleciłbym ten samochód osobom cierpliwym, nie dlatego, że ten samochód się jakoś nader często psuje, ale na pewno polecałbym tą cierpliwość w momencie, w którym szukamy tego samochodu i przeglądamy te setki czy tysiące ofert sprzedaży w internecie na różnego rodzaju aukcjach, ponieważ znalezienie dobrego egzemplarza nie jest wcale takie proste z uwagi na wspomniane przeze mnie wcześniej takie rzeczy jak ilość sprowadzonych tych samochodów, czy to, że ta historia eksploatacji poszczególnych egzemplarzy nie jest do końca jasna. Na pewno nie poleciłbym tego samochodu osobom, które szukają auta na krótkie dystanse, które oczekują auta, które będzie jakoś bardzo nader bardzo bezawaryjne, ponieważ takich samochodów nie ma i każdy samochód wymaga, szczególnie używany, wymaga odpowiedniej opieki serwisowej. Czy kupiłbym ten samochód ponownie? Myślę, że tak. Mówię tutaj o tym egzemplarzu. Myślę, że BMW Seria 5 jest samochodem, który dosyć mocno wpisuje się w potrzeby tego, czego ja oczekuję od samochodu na dzień dzisiejszy. I na koniec chciałbym podziękować oczywiście Zacharowi i ekipie sympatycznej za zaproszenie do programu i mam nadzieję do zobaczenia.